LEGO Ninjago 70749 Wężowe wrota. Przeznaczony dla osób w wieku 7-14 lat. W zestawie znajdziemy 5 minifigurek wraz z bronią i akcesoriami. Jay, Lloyd, Zugu, Kapurai, Hen. Mamy tu także świątynię Anakondrai o wymiarach 38 cm długość, 19 cm wysokość, 10 cm szerokość, w której znajdziesz głowę węża z otwieraną paszczą, wielkimi kłami oraz możliwością zrzucenia zatrutej kuli. Świątynia posiada również sprężynowe wyrzutnie strzałek w schodach, emblemat Gongą, zapadnię i dół najeżony kolcami. Znajduje się tam również ukryta jaskinia, pajęczyna, mapa, stojak na broń z maczugą, szpon i kamienne ostrze Hana. Skrzynia ze skarbem, zdobienia w formie zębów węża, czaszki, kości i pomarańczowe płomienie. W zestawie jest również odłączana wieża z więzieniem, która ma 13 cm długości, 11 cm wysokości, 3 cm szerokości. Ma ona wiszący most, kościaną bramę i cele. Broń w zestawie to dwa miecze Lloyda, dwa sztylety Jai, miecz Anakondrai dla Kaparawi oraz kuszę dla Zugu. Dodatkowe akcesoria to magiczna laska Hana oraz pochodnia i mapa Lloyda. Możesz także odtwarzać ulubione sceny z serialu telewizyjnego Ninjago Master of Spinjitzu. Zestaw składa się z 529 elementów. Gdzieś głęboko w dżungli został uwięziony Jai. Tylko mapa Lloyda może wskazać miejsce świątyni, w której uwięzili go Anakondrai. Kiedy dotrzesz na miejsce, musisz być bardzo ostrożny, bo na straży stoi Kapurai z mieczem Anakondrai oraz Zugu z groźną kuszą. A po wkroczeniu do świątyni będzie już tylko gorzej, bo wszędzie czyha na ciebie mnóstwo pułapek. To między innymi ukryte wyrzutnie strzałek w schodach, zatrute kule wpadające z paszczy węża oraz zapadnia.
Pamiętaj też o odnalezieniu drugiej mapy, która przyda Ci się, by przejść przez świątynię Anakondrai. Bezpiecznie przez wiszący most do celi w wieży i odnajdź Jaya, które musisz uwolnić. Jak skończy się ta niezwykle niebezpieczna przygoda? To zależy tylko i wyłącznie od Ciebie. Pamiętaj, że jedynym ograniczeniem może być Twoja wyobraźnia.